<clears throat> Witajcie, widzowie. Dzisiaj kolejny tiermaker z pierwszej generacji, tak jak prosiliście mnie w mojej, a tak dosłownie to jak głosowaliście na mojej karcie społeczności. Chyba że coś się zmieniło. Więc tiermaker z pierwszej generacji. Na początek Bulbasaur. Samo w sobie S. Kocham tego Pokemona całym sercem. Później mamy Ivysaura, który podoba mi się troszkę mniej. B. Venusaur jest potężny. Mega Venusaur. Średniaczek, takie A, bo za mało się różni. Charmander najgorszy z łatwością według mnie starter. Ale dajmy B, żeby mnie nie zabili. Charmeleon nie. Charizard co innego. A. Mega Charizard X A. Mega Charizard Y S. Prześwietny Pokémon. Dalej mamy Squirtla, który pójdzie do B. Wartortle to niestety jest jakiś żart. Za Blastoise'em nie przepadam. Mega Blastoise. Ta sama sytuacja. Caterpie B. Metapod D. Butterfree niech będzie A. Weedle to niestety jest porażka, tak samo Kakuna. Beedrill jest utrapieniem. Mega Beedrill S, najpotężniejszy. <laughs> No, żartuję. Dalej mamy PJ'a, który jest nudny. Tak samo Pidgeotto. Pidgeot troszkę mniej. Mega Pidgeot jest bardzo nudną mega ewolucją. Ale potężną, więc B. Rattata wędruje do tieru D. Raticate do tieru C. Spearow C. Fearow D. Ekans B. Arbok A. Pikachu. Przejadł mi się. Przejadł mi się i to bardzo, mimo że jest moim ulubionym Pokemonem elektrycznym z tej geny, to tylko dlatego, że nie ma żadnych innych ciekawszych opcji. C. Raichu D. Sandshrew S. Proszę się na mnie nie patrzeć. Znaczy dobra, nie jest aż tak potężny, więc A. Nidoran żeński. Nidorino. Albo Nidorina, nie wiem, chyba Nidorina. Nidoqueen. Nidoran męski. Nidorino. I Nidoking.
Clefairy. Clefable co innego, bardzo mocny, jeżeli chodzi o walki kompetytywne. Vulpix jest strasznie uroczy, Ninetales jest mniej <laughs> uroczy. Miał. Jaki miał? What the fuck? Nie. Jigglypuff. D. Nie znoszę tego Pokemona. Wigglytuff o wiele lepiej. Zubat. Nie znoszę tego Pokemona. Golbat co innego. Tier nawet B bym powiedział. <laughs> Oddish jest bardzo śmieszny, ale nic poza tym. Gloom to samo. I Vileplume. No, muszę go wrzucić do A. Paras D. Parasect D. Venonat D. <laughs> Venomoth D. Przepraszam. Diglett. <clears throat> No, także tego. Tak właśnie będzie. Dugtrio. No. Miał. Serał. Pod siebie. Persian to samo. Psyduck. B. Golduck. C. Monke. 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 Większe Monke. Growlithe. B. Arcanine B. Widzowie, zanim przejdziemy dalej, chciałbym wam powiedzieć, że mam dla was przygotowany projekt. Jeżeli pod tym filmem jakimś cudem dobijecie, dajmy na to, 10 łap w górę, to ten projekt zostanie wrzucony na kanał. Jeżeli dobijecie 5 łapek, to automatycznie kolejny tier maker, ale za 10 łapek będzie dla was coś naprawdę, naprawdę, naprawdę niesamowitego, czego jeszcze na tym kanale nigdy nie było. Przepraszam, że wam przerwałem. Oglądajcie dalej. Poliwag B. Poliwhirl B. Poliwrath A. Tak samo jak Abra. Kadabra. Alakazam, witamy w tierze S. Mega Alakazam, zapominam o istnieniu tego Pokemona. Machop. Machoke. Machamp to jest byk. <clears throat> Bellsprout. Mam kilka shiny Bellsproutów w Pokémon Go. Jak ktoś chce, możemy zrobić kiedyś trade'a. Co ja pierdol. W sensie mam shiny Bellsprouty, ale trade'a z nikim raczej nie będę nimi robił. One idą na Lucky Trade'a z kolegą, żeby dostał shiny Magikarpia. Lucky za shiny Lucky Bellsprouta. A Weepinbell, Victreebel niestety jest porażką. Tentacool.
Tier B. No i tiermaker widać jeszcze gorzej. Tentacruel B. <clears throat> Geodude A. Graveler B. Golem A. No tfu, nie S, A. Ponyta i Rapidash idą do B. Slowpoke A. Proszę się na mnie nie patrzeć. Slowbro S. Mega Slowbro. Za przydatność wrzuciłbym cię do A, ale za wygląd idziesz do S. Magnemite. Magneton to samo. Farfetch'd. <laughs> Jeden z ulubionych Pokemonów mojego taty, bo jak to określił, dzika kaczka z porem, która wędruje do tieru A. Nie no, żartuję. B. Doduo. Dodrio nigdy nie używałem i często zapominam, że ten Pokémon istnieje. Seel i Dewgong idą do C. Grimer oraz Muk wędrują do A. Shellder do C, natomiast Cloyster do S. Gastly B. Haunter A. I domyślacie się już pewnie, gdzie pójdzie Gengar. Oczywiście, że do S. Co wy myśleliście, że do A? Mega Gengar za wygląd też idzie do S. Tu ma być. No. Onix B. Chociaż jest strasznie słaby. Słabszy niż Paras. D. <clears throat> Drowzee D. C. Hypno B. Krabby wędruje do tieru A. Kingler wędruje do tieru S. Voltorb i Electrode nie przepadam za nimi w tej formie. Ale jeżeli ktoś chce poznać moje zdanie o formie tych Pokemonów z Pokémon Legends Arceus, czyli z Hisui, to zapraszam do filmu, który pojawił się jakiś czas temu na moim kanale. Raczej nie pożałujecie. Exeggcute C. Exeggutor B. Cubone A. Marowak A. Hitmonlee C. Hitler, znaczy się Hitmonchan B. Lickitung, nie lubię go. Koffinga tak samo, Weezinga też.
Rhyhorn, tak zwany przez Pitura Bąk. Rhydon. S. Najlepszy Pokémon kamienny z pierwszej generacji. To nie podlega dyskusji. Ta, są jeszcze też kamieliny, ale no błagam was. Kto tego używa? Chansey. B. Tangela. A. Kangaskhan. A. I Kangaskhan Mega wędruje do S. Jest przepotężny. Nie powiem nic więcej. To są po prostu fakty, a nie moja opinia. Seakinga tak bardzo nie lubię, że pomimo, że jest potężny, pójdzie do D. Staryu. Myślę, że A. Znaczy się... <laughs> Myślę, że A. Nie, C. Zdecydowanie. Starmie A. Mr. Mime. Nie znoszę cię. Scyther, witamy w tierze S. Scizora bym wsadził do tego samego tieru. Jynx nienawidzę. Electabuzz też nie. Magmar też nie, ale Pinsir to jest byk. A Mega Pinsir to jest jeszcze większy byk. Znaczy dobra, nie, w sumie zwykły Pinsir A. Tutaj mamy dosłownie byka. <laughs> Dzień dobry w tierze S. Magikarp, aka ten najsłabszy. C. Gyarados S. Mega Gyarados B. <clears throat> Lapras wędruje do tieru A. Ditto. Nie lubię go. Eevee. S. Vaporeon. Ta najgorsza ewolucja Eevee z tego regionu. Jolteon. Ta jeszcze gorsza ewolucja Eevee z tego regionu. Flareon, najlepsza ewolucja Eevee z tego regionu. To nie podlega dyskusji. Przynajmniej, no, znaczy się gówno, <laughs> bo to i tak moja tier lista. Nie musicie się ze mną zgadzać. Wręcz przeciwnie, nawet zachęcam do dyskusji w sekcji komentarzy. Porygon B. Omanyte B. Omastar A. Kabuto B. Kabutops idzie do A. Aerodactyl wędruje do A. Mega Aerodactyl wędruje do S.
Snorlax wędruje do S. Articuno. I teraz legendy i mityk. Articuno najgorszy ze wszystkich ptaków według mnie. Zapdos, mój ulubiony z tych trzech. Moltres taki średniaczek B. Dratini, albo jeszcze pseudo legendy. Wygląda i zachowuje się jak gówno. Dragonair, dużo lepiej, B. Dragonite, dzień dobry, witam pana w tierze S. Mewtwo. Nie lubię go, nie przypadam za nim. Mega Mewtwo X. A. Mega Mewtwo Y to kupa. I Mew wędruje do tieru S, bo to jest ulubiony Pokémon mojej mamy. I ja osobiście też go uwielbiam. Tak prezentuje się mój tier maker. Jak chcecie, możecie zrobić sobie własny. Piszcie sobie tier lista Pokémonów z pierwszej generacji i powinno wam wyjść. Ja dziękuję jeszcze za uwagę. Do zobaczenia. Cześć. Pozdro. I zachęcam do łapkowania w górę, bo ten projekt jest naprawdę mocny.